Cześć, witam was bardzo serdecznie w ostatnim tutaj etapie tego zimowego rajdu. Bardzo fajny, ciekawy rajd, takie coś innego. W końcu nie tylko wydmy, piasek, góry, jakieś inne dziwne rzeczy, tylko śnieg. Miła odmiana, powiem szczerze. Ciekawie się auto zachowuje w tym śniegu. No i zobaczymy, no. Ostatnio też jazda po kamieniach. Tu mamy teraz 90 km, 40 checkpointów, więc jakby najdłuższy rajd i z największą ilością checkpointów. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra, jedziemy drogą na checkpoincie w lewo. No to ciśniemy w lewo. I na checkpoincie, no powiedzmy, to raczej drogą w lewo. Wszystko w górę, ale żyjemy. Na czwórce prosto. Skocznie to co raczej daruję, bo wyskoki mogą się źle skończyć. Raczej w sumie drogą, czyli te pierwsze parę checkpointów jest dość prostych. Droga też jest dość szeroka. Fakt, że pewnie jak teraz chciałbym wyhamować, to <laughs> zapomnij. O, drzewa, ale zdążymy? Zdążyliśmy, dobra. Czekajcie, bo się nie skupiłem. Dobra, jedziemy drogą i za chwilę wjeżdżamy, słuchajcie, w 90, a i pomyliłem biegi z szóstką, z czwórką. Dobra, i teraz co? Jedziemy tylko kawałek, słuchajcie, i zaraz no będziemy wjeżdżać w 90. To masakra. Jeszcze będziemy na szóstkę przechodzić, bo to bez sensu. Tu mamy z górki, trzeba mocno uważać. A i słuchajcie, zobaczcie, wyjeżdżamy z 90 i ponownie w 90. No matko boska. Trzy obszary 90. To taka masakra, powiem szczerze, no, górka.
To dramat. Nie będę się w ogóle rozpędzał, bo żebym się nie pomylił w tym wszystkim. Tu teoretycznie mogłem jechać szybciej, ale kara 2 minut jest zbyt sroga, żeby pozwolić sobie na nią. Dobra, w końcu jedziemy. I jedziemy tutaj, że tak powiem, prosto i na 17 w prawo. A tam 511 się wyłonił, ale to nic dziwnego, jak my godzinę jechaliśmy przez 90. Dopiero go zaraz połkniemy. Tutaj 17 w prawo. Wow, nie zauważyłem. Mogło być niewesoło. Na 19 w lewo. Motocyklista nie dobrze. No dobra, minęliśmy go ładnie. Czekajcie, a nie, to jest akurat tu wszystko jedno. Teraz tak. Ja bym powiedział, że tu. A, i tu znowu strefa 90, nie? Serio? No jeszcze tyle stref to chyba nigdzie nie było, nie? To tutaj piąta strefa? I to coś, no tu 90-kilometrowego rajdu, kurde. Nie takiego, co ma tam milion, 198 tu. Cholera, nie wiem, czy dobrze pojechałem. No to chyba nie miało znaczenia. Jakieś auto, ale widzę, że coś tam nie tak. Dobra. Teraz tak. Na 24 musimy dać mocno w lewo. Gdzie tu? Dobra, teraz tak, na 25 54,01 teraz. Tu gdzieś musi być dróżka bardziej w prawo jest. Dobra, tu prosto.
Tu w prawo. Przynajmniej mam nadzieję. Czekajcie, 27, 56, nie, tu musimy odbić. O. Teraz się dopiero znaleźliśmy. Tam źle pojechałem. Teraz tak na 29 w prawo. No, pogoda staje się coraz gorsza. Prawie się w kamień przywalili. Dobra, na następnym prosto. Tu ten bardziej lewy. Teraz będzie ta serpentyna. Jakiś motor jedzie przed nami. O dobra, i słuchajcie, i teraz na następnym checkpoincie, no a nie, przepraszam, nie na checkpoincie, na 67,27 odbijamy na 240, też nie, no to jest po trasie. A tu już dalej tracą. Dobra, trzeba go minąć, bo... I na 35 w lewo na 204. Później na 256. I w prawo na 305. Czekaj, czekaj, na 305. A dobra, i teraz w tor. Trochę źle pojechałem, ale upiekło mi się. A na 200. Nie wyszło mi z tym 200. Tu gdzieś miałem jechać. Cholera. To jak tu jechał, czy mi się wydawało? Wydawało mi się. Tu mieliśmy odbić na 200. Nie idzie odbić na 200. Dobra, jest. Jest torem. 159. Tak nie do końca da na 159.
257. I coś takiego. Mocniej. 328. 286. 280. 260. 261. Tor. Dobra, z tego co widzę, to tak, tu torem. Ale na 50 będziemy musieli odbić w lewo na 270. Więc ja bym powiedział, że tu. No i teraz ja bym dał, że prosto, nie? A, nie spodziewam się dobrego czasu niestety, bo 511 siedzi nam na ogonie, ale nie. Udało się, słuchajcie, 10:21 wygraliśmy. Nie wiem jak załoga 511, może mieli jakieś, słuchajcie, problemy. Nie, 511. A nie, zobaczcie, oni mieli problemy, bo prawie 4 minuty na parę, ale i tak mieli od nas gorszy czas, bo 10:29. A myśmy 10:21, czyli i tak byliśmy o 8 sekund lepsi. A tak to zobaczcie, 14:19 kolejny czas. I z tego co tu widzę, no, więc mieliśmy naprawdę dobre, dobre tempo. No dobra, słuchajcie, bardzo dziękuję za uwagę. Wygraliśmy kolejny cały rajd. Zresztą może zobaczmy sobie w tej śnieżnej, pięknej atmosferze. Dobra, to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.